Witam w pociągu wspomnień i zapraszam do podróży w przeszłość.
Przed nami ostatnie dni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Trwają przygotowania do sylwestrowych szaleństw. dwadzieścia pięć lat temu też tak było. W studiu Telewizji Zachód też zrobiło się świątecznie.
Przygotowaniem programu zajął się pan Maciek. On wymyślił Studio trzy, czyli, zbiór, czyli wieczór satyry i rozrywki. Audycja trwała ponad godzinę. Żeby Państwa nie zanudzić, dziś pokażemy fragment audycji Dziennika Studia trzy. Popatrzmy.
Dobry wieczór Państwu. trzydziestego grudnia nowa formuła telewizji Zachód, dziennik wieczorny, Studio trzy. Dziś przypomnę imieniny Sylwestra, Melanii, Eugeniusza, Euzebiusza i Zenona. Proszę Państwa, w naszym programie, który będzie się ukazywał cyklicznie, będziemy starali się pokazywać telewizję Zachód trochę inaczej. A co dziś? Dziś, proszę Państwa, przede wszystkim wiadomości z kraju i ze świata, wiadomości z regionu i z miejsc niemożliwych do dotarcia przez inne media i inne przekaźniki wszelkich informacji. Zaczynamy od super sensacji, którą nagraliśmy kilka dni temu. A gdzie? Prosimy o relację. Na Pomorzu Środkowym po ostatniej wojnie zostało wiele tajemnic, wiele tematów, spraw nieodkrytych do końca. Jedną z nich jest słynna bursztynowa komnata. Jedną z nich są również tajemnice bunkrów poniemieckich w osławionym Pommernstellung w Wale Pomorskim. Nasza redakcja, proszę Państwa, otrzymała informację, że w jednym z bunkrów a, są ludzie, którzy przetrwali okres wojny, przetrwali okres komunizmu i mieszkają tam do dziś. Na ile to jest prawdą, za chwilę się przekonamy. Polskie starania do NATO to, proszę Państwa, między innymi dopasowanie naszego uzbrojenia, sprzętu. Być może brzmi to jak slogan, o tym Państwo już wiecie. Ale również trzeba pamiętać, że nasi przyszli sojusznicy zachodni, a nawet i partnerzy do spraw gospodarki, bardzo chętnie osiedlają się na Pomorzu i to nie tylko za sprawą tysięcy hektarów leżących odłogiem po ziemiach pegerowskich. Być może właśnie oni też wietrzą szukają tych sensacji albo skarbów pozostawionych przez uciekające wojska Wehrmachtu z terenu Pommernstellung Wału Pomorskiego.
Pod Szczecinkiem mamy całą sieć bunkrów Wału Pomorskiego. Jak Państwo wiecie, to miasto przygotowywane było do obrony w ramach tak zwanego Jeża. Kilkanaście bunkrów połączonych ze sobą. Ale co my tu, proszę Państwa, widzimy? Widzimy człowieka. Sprechen Sie Deutsch? Guten Tag. Was machen Sie jetzt?
Entschuldigung, ich bin Deutsch hier.
Ja.
Ja mówię po polsku. Dobrze, że mówię po polsku.
Możemy po polsku z panem rozmawiać. Co pan tu robi? Jak pan tu się uchował? Co pan tutaj, lump, lump miejscowy czy...
Nie, nie. Ich bin, jestem, jestem niemiecki żołnierz, Wehrmacht. Aus Wehrmacht.
Proszę pana, mamy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Jak pan tutaj się uchował?
A ja? Ich weiß, wiem, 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 wiem. Ale ja nie chciałem wyjść. Y, nie, tu byli Rosjanie, ja się bałem. W bunkrze mieszkałem tutaj, w bunkrze całe, całe pięćdziesiąt lat, ale teraz, jak komuniści weg, nie ma komunistów, ruskie weg i Polska do NATO wkracza, no to ja ujawniam się. Teraz się chcę ujawnić i chcę wyjść, pokazać się ludziom i pokazać siebie i moją żonę. Helga, komm hier!
Ale proszę pana, niech pan poczeka, przecież my mamy końcówkę dwudziestego wieku, a pan tu mieszka, proszę pana, jak w średniowieczu.
Helga, komm hier, komm hier, meine Frau, to moja żona.
A mówi po polsku?
Mój, mój, troszeczkę ona wstydliwa, troszeczkę wstydzi się. Komm, komm hier, komm.
Jak pan tu uchował i żonę, i siebie, to jest dziwne, proszę pana. Ogląda pan telewizję? U kogo?
Oglądam, oglądam.
Gdzie?
Tutaj chodzę do znajomych, oni myślą, że ja jestem Rumun.
A czym się tutaj żywicie? A, Rumun, a czym się żywicie?
My żebrzemy, żebrzemy.
Żeb, żebrze pan gdzieś na ulicach.
Chodzę po śmietnikach, i troszeczkę zbieram, y, y, troszeczkę zbieram kartony, butelki i jakoś wyżyję.
A do mopsu pan też się zwracał, to jest taki miejski ośrodek pomocy społecznej. Przetłumaczyć?
I, i,
Ośrodek Pomocy Społecznej.
nie rozumiem, nie rozumiem.
Hilfezentrum.
Hilfezentrum.
Stadthilfezentrum.
Unmöglich.
Tam trzeba też pójść, też podejrzewam, wszystkim dają.
Ale teraz się ujawnię i teraz mogę pójść już.
A haben Sie Ausweis, ma pan jakiś dowód osobisty?
Nic, nic.
Dokument.
In Stalingrad, Stalingrad, wszystko, wszystko zgubione. Jak, jak wchodzili Rosjanie, to ja wszystko, co miałem, spaliłem. Bałem się, bałem się, bo oni tu byli. A. To, to teraz, ale ja muszę do mojej Helgi. Przepraszam.
Jest pan osobą wierzącą?
Jestem, ja, ja.
Ewangelik? A mamy premiera, proszę pana, też ewangelik. To panu będzie łatwiej.
A, unmöglich.
Ja!
O!
Das ist Kommunist, weg!
Was? Entschuldigung, Entschuldigung, meine Frau.
Proszę państwa, no...
Später, später.
Zaskoczony jestem tym, co tutaj żeśmy zastali w tym podszczecineckim bunkrze. Okazuje się, że to nie są jacyś przypadkowi ludzie, którzy zostali Rzuceni falą demokracji gdzieś z państw bałkańskich, czy też dawnych republik radzieckich. Oryginalny Niemiec. Do tego tematu będziemy jeszcze powracali. A myślę, że ta informacja dotrze do innych stacji telewizji publicznej, do kanałów światowych, serwisów również informacyjnych, bowiem to, co się wydarzyło tu pod Szczecinkiem, proszę Państwa, to jest coś niespotykanego. Pamiętacie Państwo, że po trzydziestu paru latach ujawnił się Japończyk tam na Wyspach Japońskich, który nie wiedział, że się wojna zakończyła. My tu mamy pod Szczecinkiem swoją lokalną sensację i mamy też ludzi, którzy do dziś nie wiedzieli, że wojna się już zakończyła. Skąpe informacje docierały do nich, że Polska wkracza do NATO. Teraz mogą spokojnie, bez jakichkolwiek obaw wyjść, być wśród nas. A ilu takich jeszcze ludzi jest tu w naszym rejonie i na Pomorzu? Czas pokaże. Do tematu będziemy wracali. Z bunkra pod Szczecinkiem dla programu Telewizji Zachód Krzysztof Subocz. Proszę Państwa, w dzienniku wieczornym informacje gonią informacje. Za chwilę kolejne połączenie z naszym korespondentem terenowym, ale jeszcze się muszę odnieść do tego materiału. Proszę Państwa, mamy już kolejny temat sensacyjny, ale o tym temacie w kolejnym wydaniu dziennika wieczornego. A teraz tak, Jolu, halo. Halo Jola, prosimy o kolejny serwis informacyjny. Prosimy naszego korespondenta terenowego. Halo Jola.
Halo? Halo? Jestem już na wizji? Choroba, ile będę czekać? A, Krzysztof, to ty, halo, witam się z wami, witam się z Studiem trzy, witam się z wszystkimi telewidzami. Proszę Państwa, tu w tym miejscu, jak co roku, już za niespełna cztery godziny spotkają się mieszkańcy naszego miasta, którzy nie wybrali się na bale, nie wybrali się na prywatki, nie wybrali się na rodziny. Nasz burmistrz właśnie dopieszcza swoje przemówienie. Miejmy nadzieję, że będzie krótkie, ale za to bardzo treściwe. Szykuje się wspaniały zespół. Jaki to niespodzianka. A więc już za czternaście tysięcy trzysta sekund przyjdziemy tu wszyscy. Państwa jeszcze proszę, abyście pozostali przed telewizorami i obejrzeli nasz program do końca. Tak więc za czternaście tysięcy dwieście sekund spotkamy się tu z butelką szampana w garści, z kubełkiem, z kubeczkiem, z yy, kieliszkiem, jak to woli. Spotkamy się ze znajomymi, których chcemy spotkać i spotkamy się z tymi, których nie chcemy spotkać. Tak więc tylko czternaście tysięcy sekund dzieli nas od nowego roku. Halo, Studio trzy, łączę się z wami. Halo, halo?
Proszę Państwa, z nowym rokiem cztery reformy, które nas czekają. Reformy, które wzbudzały tyle różnego rodzaju namiętności, podniecenia politycznego też. Mamy połączenie ze studiem specjalnym, ze studiem w Zespole Opieki Zdrowotnej i na temat właśnie służby zdrowia, reformowania tej bardzo ważnej jakże dziedziny naszego życia, bo zachorować każdy może, powie nasz specjalista dokładnie, gdzie będziemy się leczyli, jak będziemy leczeni i w które miejsce nawet będą nam wstrzykiwać zastrzyki.
Pacjenci, którzy mieszkają tam, będą chodzili do lekarza, który mieszka tam. A pacjenci, którzy mieszkają tam, będą chodzili do lekarza, który mieszka tam. Jeżeli chodzi o pogotowie, to pogotowie... Pogotowie to...
Tak rozumiem. Proszę Państwa, jak tylko nasz specjalista od reformy służby zdrowia się rozwiąże z tych problemów, na pewno Państwa poinformujemy, o co w tej całej reformie służby zdrowia chodzi. A teraz prosimy na antenę Ratusz i najświeższe informacje z naszego magistratu. Proszę Państwa, może to niezrozumiale wybrzmiało, ale przypomnę, że od siedmiu lat nasi urzędnicy, nasi działacze samorządowi bardzo intensywnie za nasze pieniądze podatników uczą się języków obcych, wszak idziemy do Zjednoczonej Europy. A teraz, proszę Państwa, super informacja. Mamy też informacje sensacyjne z dziedziny sportu. Halo, Studio Sport.
Wieczór sylwestrowy. Witam Państwa w Studio Sport. Dobry wieczór, Sławomir Włodarczyk. Zima, stadiony zasypane śniegiem i w związku z tym moja drużyna ukochana Legia nie gra, czym jestem niezwykle zasmucony. Lecz precz ze smutkami. W naszym mieście rozwija się wspaniale sport. Jedną z tych dyscyplin są sporty walki wschodniej. I ja mam tutaj dla Państwa absolutną sensację. Oto w Szczecinku, w trudzie i znoju rodzi się wielki talent. Rzekłbym nadzieja na Olimpiadę Sydney dwa tysiące. Ale najlepiej ocenią Państwo to sami, oglądając naszą filmową relację.
Mateusz, powiedz mi, co ty robisz, że tak dobrze ćwiczysz?
Mleko, czosnek i dużo, dużo treningów.
W dzienniku wieczornym, proszę Państwa, czas na przegląd prasy. Zobaczmy, co też prasa lokalna, a mamy jej sporo, odnotowała w ostatnim tygodniu bieżącego jeszcze roku. Prosimy Krzysztofa Janczarewicza.
Dobry wieczór Państwu. Studio trzy to także przegląd prasy, na który Państwa serdecznie zapraszam.
Dziękuję za uwagę. Dobranoc.
W dzienniku wieczornym, proszę Państwa, nie może zabraknąć prognozy pogody, jaki będzie ten rok, który przed nami. I popatrzmy też, jak się ubrać na bal sylwestrowy dziś. Czy pójść w szpilkach, czy w kozakach, czy też ewentualnie w ogóle po prostu na boso. W studio redaktor Piorunek, z nim wywiad z człowiekiem, który wszystko o pogodzie wie, przeprowadzi młodszy redaktor Kazimierz Butowicz.
Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa Kazimierz Butowicz. Czekam tutaj na redaktora Pieronka. O, widzę, że przychodzi.
No witam, witam redaktorku.
Serdecznie witam.
Ale zimnisko. Dobry wieczór Państwu, dobry. Zimno okrutne.
Ła.
I to o co chodzi? O co chodzi, bo, bo spieszę się.
Chodzi o to, że ludzie chcą wiedzieć, jaka będzie pogoda.
No pogoda prosty. No proszę Państwa, idziemy oczywiście szpilki do siatki, na nogi kozaczki, szaliczki, kożuszki, czapeczki, żeby się nie wychłodzić. Będzie zimno, a nad ranem okrutny ziąb przyjdzie.
A w przyszłym roku jak będzie wyglądało?
A w przyszłym roku sprawa była trochę skomplikowana, ale prześledziłem mapy, poobserwowałem co nieco i już wiem. Więc tak, redaktorze i proszę Państwa, wiosną wiosenna.
Aha, wiemy już.
Yy, yy, przedtem będzie jeszcze trochę zimy. To będzie zimowa. Tak. Natomiast latem trochę się to komplikowało, ale w końcu się wyklarowało. Latem będzie letnia. A teraz niech mnie redaktor, może redaktor wie, jaka będzie jesienna.
A jesienią?
Jesienna będzie, no. I to by było...
Doskonale, teraz wiem.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o pogodę w dziewięćdziesiątym dziewiątym.
To dziękujemy Państwu.
Dobranoc Państwu, dobranoc redaktorze, bo ja muszę...
Ale tak zimno, panie Piorun, może byśmy tak troszeczkę tego, jednego.
Co, co to jest? Co to? Nie, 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 nie. Redaktor...
Dlaczego?
No, redaktor chyba nie słyszał, i, i, jakie katastrofy.
Dlaczego?
Wyziębi mi się organizm, potem się rozgrzeje, potem mi się bardziej wyziębi i, i mogę być kolejną ofiarą w życiu. I radziłbym redaktorowi z wódeczką też skończyć.
To ja, to ja, to ja, to, to, to.
Absolutnie nie. To jest wykluczone. Nie, absolutnie nie.
Dziękuję Państwu za uwagę. Dziennik wieczorny dobiegł końca. Studio trzy też. Do zobaczenia w przyszłym roku. Do zobaczenia. Krzysztof Sobocz.
Jesteśmy już u celu podróży. Wysiadamy, a w kolejną podróż wyruszymy w piątek. Do zobaczenia.